Za chwilę wysłuchasz wersję audio najnowszego tekstu z naszego portalu. Wszystkie artykuły przeczytasz na enlat.pl. Już 15 listopada Nowy Ład wspólnie z wydawnictwem Prześwity organizują debatę poświęconą polskiej polityce wschodniej. Polska wobec Wschodu zmarnowana szansa czy maksimum naszych możliwości? Dyskusja wokół książki Wojciecha Kozioła i Bartłomieja Wypartowicza. Między Bugiem a Prawdą. Debata z udziałem autorów, a także doktora Michała Sadłowskiego, Szymona Wiśniewskiego i Marcina Łuniewskiego, którą moderował będzie Michał Nowak, autor cyklu Raport z Frontu, odbędzie się 15 listopada o godzinie 18 w Warszawie przy ulicy Stawki 4B. Wstęp na debatę będzie bezpłatny. Zachęcamy do przybycia. Tekst Marcina Żyro pod tytułem J.D. Vance, wiceprezydent z awansu. Jeszcze kilka lat temu J.D. Vance był zaciekłym przeciwnikiem Donalda Trumpa. Teraz jest jego kandydatem na wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych, mającym przyciągnąć wyborców z pasa rdzy. Zarazem, Vance jest przykładem zupełnie nowego podejścia amerykańskiego ruchu konserwatywnego do realiów współczesnej polityki. Senator Partii Republikańskiej, reprezentujący stan Ohio, może zostać trzecim najmłodszym wiceprezydentem w historii Ameryki. Gdyby objął urząd, młodsi byliby jedynie John Cabell Breckinridge i Richard Nixon. 40-latek może tym samym stać się wręcz symbolem nadchodzącej zmiany pokoleniowej wśród Republikanów, którzy bez względu na wynik listopadowych wyborów będą musieli zacząć odmładzać swoje kierownictwo. Bidok z pasa Wydaje się, że kandydatura Wensa w pierwszej kolejności jest jednak nastawiona na pozyskanie wyborców ze środkowo-zachodniej części USA. O wyniku zbliżających się wyborów zadecydują bowiem głosy elektorskie z wahających się Stanów, w których różnice w poparciu między Partią Republikańską i Partią Demokratyczną są minimalne. Trump i obecna wiceprezydent Kamala Harris walczą więc o swing states zlokalizowane głównie we wspomnianym regionie. Wenz urodził się właśnie w niewielkim miasteczku w stanie Ohio, w północno-zachodniej części Stanów Zjednoczonych. Rozgłos zyskał dzięki zekranizowanej przez Netflixa książce Elegia dla Bidoków, której opisał swoje dorastanie w rodzinie zmagającej się z różnymi problemami typowymi dla białej klasy robotniczej z dezindustrializowanej prowincji. Mimo trudnych warunków udało mu się ostatecznie odnieść sukces zawodowy i biznesowy, do którego doszedł między innymi poprzez doświadczenie zdobyte w korpusie Piechoty Morskiej. Wydana w 2016 roku Elegia dla bidoków okazała się wydawniczym hitem, który zyskał największą popularność wśród lewicowo-liberalnych czytelników. Książka napisana przez Wens została powszechnie uznana za publikację doskonale tłumaczącą fenomen Trumpa. Jego zwycięstwo wyjaśniano właśnie rozczarowaniem klasą polityczną ze strony porzuconych przez nią białych Amerykanów z mniejszych miejscowości. Właśnie o ten elektorat ponownie walczy obecnie Trump. O ile Wens 8 lat temu sprzedał bardziej umiarkowanym odbiorcom swoją książkę, o tyle dzisiaj ma do nich trafić z często radykalnym przekazem Trumpa. Jako człowiek wychowany w niegdyś prężnie rozwijającym się hutniczym miasteczku, chce ponownie przekonać do kandydata republikanów klasę robotniczą, której głosy mogą zaważyć o wyniku wyborów. Poza tym, jako były żołnierz mający za sobą służbę podczas misji w Iraku, ma również pomóc w zdobyciu poparcia weteranów wojennych. Całkowity zwrot. Węz w swojej autobiografii doskonale wytłumaczył źródła zwycięstwa Trumpa, ale sam nie był wówczas jego zwolennikiem. Wręcz przeciwnie, lewicowe i liberalne media bardzo chętnie przytaczają dawne opinie republikańskiego senatora na temat byłego prezydenta. Niektóre z nich nie różnią się zresztą od epitetów bardzo często używanych przez najbardziej sfanatyzowanych przeciwników Trumpa. Nie wahał się na przykład nazywać go Hitlerem Ameryki, które to porównanie wybrzmiało ponownie w ostatnim czasie, gdy wypowiedzi z okresu prezydentury Trumpa przytoczył jeden z byłych generałów. Ponadto Wenz, według korespondencji ujawnionej przez jednego z jego znajomych, przed ośmioma laty miał wyrażać zaniepokojenie skutkami zwycięstwa kandydata partii republikańskiej dla czarnej społeczności. Wówczas deklarował się między innymi jako konserwatysta, który nigdy nie poprze Trumpa. Kilka tygodni temu Wenz pod naciskiem mediów na jednym z wieców wyborczych zaczął ponownie tłumaczyć się ze swoich ówczesnych poglądów. Przekonywał więc, że początkowo nie wierzył w powodzenie jego prezydentury, ale później Trump rzeczywiście okazał się skutecznym politykiem. Innym wytłumaczeniem zmiany poglądów obecnego kandydata na wiceprezydenta miała być styczność z liberalnymi elitami. Jak już wspomniano, Elegia dla Bidoków odniosła duży sukces właśnie dzięki zainteresowaniu ze strony lewicowych czytelników. Jej autor zaczął dzięki temu publikować na łamach dziennika The New York Times, ale kontakty z establishmentem miały być dla niego rozczarowaniem z powodu pogardy elit dla białej klasy robotniczej. Przemiana bohatera niniejszego artykułu zaszła na tyle daleko, że powiela on narrację na temat wyborów z 2020 roku. Wens uważa je za ukradzione przez duże firmy technologiczne, dlatego usprawiedliwia gniew zwolenników Trumpa, którzy w styczniu 2021 roku przeprowadzili atak na Kapitol. Krytykuje również ówczesnego wiceprezydenta Mike'a Pence'a i zaakceptowanie przez niego wyników wyborów. Zdaniem Wensa mógł on zrobić więcej w celu wyjaśnienia problemów związanych z wyborami i rozpocząć publiczną dyskusję na temat ich przebiegu. Ewolucja Wensa nie ogranicza się jedynie do zmiany zdania na temat Trumpa. Senator Partii Republikańskiej także pod innymi względami dostosował się do jego obecnie wiodącego populistycznego nurtu. Tym samym stał się krytykiem amerykańskiej polityki klimatycznej, chociaż przed poprzednimi wyborami mówił o zachodzących zmianach klimatu, a samemu, będąc inwestorem na rynku Venture Capital, stał się przeciwnikiem korporacyjnej Ameryki. Konserwatywny antypostępowiec. Węz miał natomiast zawsze należeć do bardzo konserwatywnego skrzydła Republikanów. Ze wspomnianych ujawnionych rozmów wynika, że uważa progresywne eksperymenty ideologiczne za utrudniające życie zwykłych Amerykanów. W jego opinii lewicowe poglądy są promowane przez korporacyjnych oligarchów i bezdzietne kociary, czyli grupy przeszkadzające społeczeństwu w wyłonieniu zdrowej klasy rządzącej. Kilka miesięcy temu republikański senator był krytykowany przez lewicowe media za pochwały pod adresem książki „Nie Ludzie. Sekretna historia komunistycznych rewolucji i jak je zmiażdżyć. Publikacja napisana przez alt-rightowego publicystę Jacka Posobieka i ghostwritera Joshua Lizeka Sugeruje, że postępowcy prowadzą komunistyczną rewolcę przeciwko zachodniej cywilizacji, aby ostatecznie ją zniszczyć. Wenz w swojej opinii wydrukowanej na okładce książki akcentował z kolei zaangażowanie postępowców w życie uniwersyteckie i w wymiar sprawiedliwości, za pośrednictwem których starają się zniszczyć osoby mające inne przekonania. Zwrot węsa w kierunku konserwatyzmu ma mieć głównie związek z założeniem przez niego rodziny, której wartość docenia jako osoba sama wywodząca się z dysfunkcyjnej familii. Ponadto, sześć lat temu przeszedł na katolicyzm, co tylko zwiększyło jego zainteresowanie kwestiami związanymi z wiarą i religijnością. Za jego ideowego mentora uważany jest angielski konserwatywny filozof religii James Orr z Uniwersytetu w Cambridge. Z kolei sam Wenz nie kryje swoich związków z grupą katolickich konserwatywnych postliberałów. Środowisko to ukształtowało jego poglądy dotyczące aktywnego zaangażowania państwa w obronę tradycyjnych wartości. Z tego powodu opowiada się on zarówno za bardziej zdecydowaną polityką Partii Republikańskiej w kwestiach kulturowych, jak i za walką na rzecz odzyskania uniwersytetów i systemu edukacji przez osoby o prawicowych poglądach. Logika kampanii wyborczej powoduje, że węc musi także dostosowywać się do oczekiwań społecznych. Na przykład jest on zdecydowanym przeciwnikiem aborcji, dlatego wielokrotnie wypowiadał się za jej całkowitym zakazaniem na szczeblu federalnym po 15 tygodniu życia płodu. Po odrzuceniu w referendach zakazów przerywania ciąży przez kilka stanów, sztab Trumpa zajął bardziej umiarkowane stanowisko, chcąc pozostawić tę kwestię do rozpatrzenia każdemu stanowi i zapowiadając zawetowanie projektów ogólnokrajowego zakazu aborcji. Zdaniem Bensa najważniejsze obecnie jest przekonanie Amerykanów do bardziej konserwatywnego stanowiska w tej sprawie, co chciałby osiągnąć poprzez zaproponowanie polityki ułatwiającej matkom posiadanie dzieci. Poglądy kandydata Partii Republikańskiej na wiceprezydenta często są krytykowane przez jego przeciwników jako mizoginistyczne. Chodzi zarówno o jego słowa o kocich matkach, jak i częste w jego wypowiedziach napiętnowanie osób bezdzietnych. Węz wzbudził między innymi kontrowersję krytyką osób pracujących w systemie edukacji i nieposiadających własnych dzieci. Projekt 2025 Narodowo-konserwatywna frakcja republikanów widzi we współpracowniku Trumpa gwarancję realizacji jej agendy. Poglądy najbardziej prawicowej części ugrupowania zostały wyrażone w projekcie 2025, czyli programie zmian w amerykańskiej polityce przygotowanym przez Heritage Foundation. Jej celem jest, jak twierdzi szef think tanku Kevin Roberts, instytucjonalizacja trumpizmu. Zapewne z powodu czystej kalkulacji wyborczej sam Trump w ostatnich miesiącach dystansował się od projektu 2025. Twierdził między innymi, że nie wie nic na temat jego twórców, ale zdaniem lewicowo-liberalnych mediów jego narracja zburzyło zaprezentowanie Wensa jako kandydata na wiceprezydenta. Senator z Ohio jest bowiem blisko związany z szefem Heritage Foundation, o czym najlepiej świadczy napisana przez niego przedmowa do książki Roberta. Projekt 2025 zakłada przeprowadzenie swoistej konserwatywnej rewolucji w Stanach Zjednoczonych. Podstawowym założeniem Trumpistów jest konieczność dokonania zmian w rządzie federalnym. Partia Republikańska dotąd opowiadała się za państwem minimum i walczyła z rozszerzaniem uprawnień władzy, ale zdaniem Heritage Foundation dotychczasowa polityka konserwatystów stała się przestarzała. Wenz w przedmowie do książki Robertsa o wiele mówiącym tytule odzyskać Waszyngton, aby ocalić Amerykę, stwierdza, że konserwatyści powinni otoczyć się wozami i załadować muszkiety, bo czeka ich prawdziwa walka o odzyskanie Stanów Zjednoczonych pod względem kulturowym. Co więcej, Benz i Roberts uznają zasady wolnego rynku za kluczowe dla funkcjonowania gospodarki, ale w porównaniu ze starymi republikanami nie są jego bezkrytycznymi wyznawcami. Opowiadają się więc za ingerencją państwa, gdy prywatne podmioty zaczynają ograniczać swobody polityczne obywateli i dyskryminują ich ze względu na poglądy. Innym elementem wskazującym na związki obozu Trumpa z projektem 2025 są postulaty rozszerzenia władzy prezydenta. Twórcy programu uważają, że głowa państwa powinna mieć możliwość kontrolowania agencji federalnych, zapewne aby mógł on walczyć z osłabionym Deep State. Na razie sztab republikańskiego kandydata na prezydenta zdecydowanie odciął się od projektu, ale po ewentualnym zwycięstwie Wensa zapewne do niego powróci. Ograniczyć emigrację. Trump w swojej kampanii skupia się raczej na sprawach bezpośrednio związanych z poziomem życia amerykańskich obywateli. Jednym z najbardziej elektryzujących tematów w Stanach Zjednoczonych jest imigracja jej ograniczenie, a zwłaszcza zakończenie kryzysu migracyjnego na amerykańsko-meksykańskiej granicy jest jednym z głównych postulatów byłej głowy państwa ubiegającej się o powrót do Białego Domu. W wypowiedziach Bensa na temat imigracji nie zostało niemal nic osoby, która przed wyborami w 2016 roku obawiała się konsekwencji zwycięstwa Trumpa dla mniejszości etnicznych. Kandydat na wiceprezydenta wręcz podgrzewał publiczną debatę, chociażby oskarżając imigrantów z Haiti o zjadanie zwierząt domowych w Ohio. Haitańczycy we wrześniu znaleźli się w centrum kampanii wyborczej o zdaniem ruchu Make America Great Again niesłusznie przyznaje im się ochronę międzynarodową. Przeprowadzenie największej deportacji w historii Ameryki jest postulatem, który zdaniem Węsa należy wdrożyć w życie z powodu kosztów imigracji dla zwykłych Amerykanów, mających np. problem ze znalezieniem mieszkań w przystępnej cenie. Dwa lata temu w wypowiedziach senatora wybrzmiewały jednak argumenty dużo bardziej polityczne. Mówił on wówczas, że imigracja prowadzi do podmiany populacji, która ma zablokować Republikanom możliwość wygranej w wyborach. Izolacjonista? W ostatnich miesiącach poprzedzających nominację na kandydata na wiceprezydenta Wenz dał się poznać jako nieprzejednany krytyk pomocy udzielanej Ukrainie. Znalazł się więc w grupie senatorów, którzy na przełomie ubiegłego i bieżącego roku blokowali nowy pakiet pomocy wojskowej przygotowany przez administrację prezydenta Joe Bidena. Pół roku temu kolejny raz artykułował swoje zdecydowane stanowisko przeciwko dalszemu finansowaniu Ukrainy. Najczęściej krytykuje on sposób wydatkowania pieniędzy przez władze w Kijowie, a dokładniej brak dokładnych informacji na ten temat. Wence, podobnie jak Trump, uważa, że Waszyngton od wielu miesięcy nie ma żadnej strategii dotyczącej dalszego przebiegu wojny. Z tego powodu kontynuowanie jej finansowania jest pozbawione sensu, bo Ukraina nie jest w stanie wygrać z Rosją. Na początku konfliktu Węs, jeszcze jako kandydat na senatora, mówił natomiast wprost, że przyszłość Ukrainy zasadniczo nie interesuje. Poglądy na temat polityki zagranicznej sytuują Węsa po stronie izolacjonistów i przeciwników amerykańskich interwencji na świecie. Tak naprawdę trudno powiedzieć coś konkretnego na temat planów obozu Trumpa odnośnie do sytuacji międzynarodowej. Kwestie zagraniczne nie odgrywają bowiem większej roli w trakcie kampanii wyborczej. Najlepiej ten stan rzeczy obrazuje debata między Bensem i kandydatem demokratów na wiceprezydenta Timem Wolzem. W jej trakcie obu polityków zapytano jedynie o konflikt na Bliskim Wschodzie, z kolei nie poruszono w ogóle sprawy wojny na Ukrainie, ani nawet tematu rywalizacji amerykańsko-chińskiej. Sam senator, mimo zaangażowania w sprzeciw wobec przekazywania pomocy Ukrainie, raczej nie zajmuje się na co dzień polityką międzynarodową. Wydaje się, że jest nią zainteresowany jedynie w przypadkach, gdy wpływa ona na sytuację wewnętrzną USA. Wens jest w związku z tym przeciwnikiem międzynarodowych umów handlowych, które nie uwzględniają ochrony amerykańskiego rynku. Utożsamia jest przenoszeniem przez amerykańskie koncerny produkcji do innych krajów, co między innymi doprowadziło do upadku zakładów przemysłowych w pasie rdzy. Analizując poglądy Wensa, łatwo zauważyć, że wydaje się on dużo bardziej pryncypialny od Trumpa. Konserwatyzm autora Elegii dla bidoków, ma solidną, teoretyczną podbudowę, gdy tymczasem były prezydent ma raczej luźne podejście do jakichkolwiek ideologii. Wens lawiruje między populizmem Trumpa a nowymi trendami w amerykańskim ruchu konserwatywnym, dlatego ewentualny powrót byłego prezydenta do Białego Domu byłby bardzo ciekawym doświadczeniem z powodu samych poglądów jego potencjalnego zastępcy. Sama rosnąca pozycja Wensa w partii republikańskiej pokazuje, że prawica na świecie nie zamierza tylko biernie przyglądać się progresywnej rewolucji. Zachęcamy Państwa serdecznie do polubienia i skomentowania tego nagrania, czym pomogą nam Państwo w docieraniu do nowych odbiorców. Prosimy również o zasubskrybowanie naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych interesujących nagrań. Prosimy również o rozważenie wsparcia finansowego dla naszej działalności. To dzięki Państwa zaangażowaniu, w tym przede wszystkim cyklicznemu wsparciu finansowemu, Możemy kontynuować naszą działalność i stale się rozwijać. Wspierać nas Państwo mogą za pośrednictwem serwisu Patronite pod adresem patronite.pl ukośnik nowy lat, a wszelkie szczegóły odnośnie tej, a także innych możliwych form wsparcia znajdą Państwo w opisie tego nagrania.